Dzień dobry, jestem Kapitan AMG. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ustawić autopilota w samolocie w grze flightgear. A więc zaczynamy. Będę to przedstawiać jakby na modelu 737-800. Troszkę są lagi, bo słaby internet mam. Tak. I mamy tak. Autopilot i mamy... Pierwsze musimy planowanie lotu. Tu mamy departurę, czyli lotnisko, z którego lecimy. I tu mamy pas startowy do niego. Daję sobie 11. I tu chcę na przykład do Tratowa lecieć. E, P, K, K. Ej, sorry, źle. E, P, K, K. Balice. I wybieramy pas 0, 25 biorę, bo będę od tej strony lecieć. Tu dajemy default, tu też activate i teraz już mamy ten wyposażenie, mapa. Mamy pokazaną trasę lotu.
Ale laguje. Dobra. Dajemy sobie jak najlepszego dla nas zooma, na przykład ja sobie wezmę 6. To możemy zacząć. I teraz najważniejsze, co pewnie chcecie oglądać, jak ustawić autopilota. A więc tak, klikamy F11 i ten. Dobrze, klikamy sobie ustawienie autopilota. Możemy to albo tu włączać, albo szybciej F11. I pokazuje nam się takie coś. Ok, teraz mamy po kolei. Możemy to ustawiać też na panelu autopilota, czyli na tym tu. I tutaj też się włącza. I teraz mamy Heading Colors, Color, Control, Boże święty. I Heading Bug. Mamy zaznaczone, tutaj Speed Which, nie pamiętam, jak to się czyta. Altitude Hold. Ustawiamy sobie, albo po kolei. Tutaj mamy kurs jakby. Możemy też patrzeć na tą minimapkę. I na przykład jak chcemy przy starcie, musimy sobie to wszystko wiedzieć, jak mniej więcej jest. Dajemy sobie już chwila. Dobra, dajemy sobie 108. Oj. 108. I jak klikniemy Enter, to zobaczcie, że na tej tutaj mapie nam się to zmieni. O. I teraz zaznaczamy w tu icik. To jest prędkość. Wpisujemy tutaj. Zależy, jaki samolot ma prędkość startową, ale to znaczy nie startową, tylko ogólnie jaką chcemy prędkością lecieć. Dajemy Enter. Tu się też zmienia. Velocity Control, ten autopilot. To mamy, jak już mówiłem, wysokość. Zaznaczamy sobie, ustawiamy, jaką chcemy wysokość, na przykład 18 tysięcy stóp. O, Enter. Możemy to zwiększać tu i zmniejszać. W tym samolocie się nie da zwiększać i zmniejszać. I to już możemy sobie wyłączyć. Jeśli chcemy mieć już jak najlepiej wszystko gotowe, dajemy, zaznaczamy to, klikamy. Mogę Wam pokazać, że tu się wszystko da klikać. To nie jest potrzebne. Klikamy to. Teraz mamy jakby załączoną, że możemy włączyć prędkość, klikając to, ale nie klikam na razie. I teraz AMD. A. Tu nam się pojawiło. I teraz tak, zostało nam tylko i zwiększamy ciąg.
Dobra, mniejsza z tym, ja wam to pominę. Przejeżdżamy przez pas, drogą kołowania. Bo nie będziemy przez pas jechać, jedziemy naokoło. Nie będziemy zwiększać ciągu, fajnie jest idealnie. No. I zaraz będziemy na pasie. Dobra, ustawiamy się na pas. Widzicie? Pięknie, prosto. Zaciągamy sobie ręczny. I tak, zmieniamy sobie, przygotowujemy się do startu. Zmieniamy sobie taba. I robimy rozbieg. V1, rotate i lecimy. Zmniejszę ciąg trochę. Chowamy podwozie. Ojojoj. Wznosimy się na wysokość 1000. A dritura, jak widzicie, nam się zmniejszyło. Dobra, można schować klapy. Ale mi laguje teraz. Dobra. Teraz i klikamy speed. Widzicie, samo się speed jakby ten reguluje. Heading color klikamy tutaj, jesteśmy ustawieni na kursie. I wysokość F11. Tu mamy jeszcze wysokość wznoszenia, ustawimy sobie 10. I tu z powrotem na 18 tysięcy. Wyłączyć autopilota możemy na dwa sposoby. Albo speed włączamy w ten sposób, że klikamy to. Ja nie będę włączał, bo sobie chcę ten lot zrobić. O, znowu się zmieniło. A autopilota, czyli wysokość i ten, klikamy to. I wtedy nam się wyłącza to jakby i automatycznie to i to. I lecimy nad Warszawą. Nami pas.
No i przede mną średni lot. Pokażę wam jeszcze, jak skręt na przykład wygląda. O, już akurat, ale mi się udało. Kurs ja już mam to jakby wszystko. 192. Praktycznie na pamięć znam. A i za późno chyba, ale zobaczymy, czy nam się uda wyrobić. O, znowu się zmieniła wysokość. Wysokość miała być 17, 17. Troszkę chyba za późno. Ale to już się tam wyrównam. I nagram wam powtórkę z lądowania. Na razie cięcie.